Na połowę czerwca planowane jest uruchomienie remontowanej fontanny w Parku Miejskim w Chrzanowie. Prace trwają od kilku tygodni. Urządzenie doczekało się kompleksowego remontu po wielu latach. W ostatnim czasie fontanna była nieczynna z powodu między innymi nieszczelności instalacji doprowadzającej wodę.
Była nieszczelna misa, były, były problemy z obiegiem zamkniętym wody. I, i no ona była zupełnie wykonana w innej technologii niż fontanny, które się teraz wykonuje.
Pierwszy etap prac obejmował właśnie remont przyłączy. Przy okazji wyremontowano także rury z pobliskich szaletów. Jak mówi naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska Chrzanowskiego Magistratu, właśnie prace podziemne były bardzo trudne.
Na etapie realizacji największy problem mieliśmy z gruntem. Okazało się, że grunt, który, który wymagał w, w części wymiany w ilości większej niż przewidywaliśmy, to był jedyny, jeden, jeden z, z, z problemów, jeżeli chodzi o ten, o realizację tej części, której nie widać.
Remontowana fontanna całkowicie zmieni swoje oblicze. Bardzo tradycyjną konstrukcję zastąpi nowoczesne urządzenie z kilkoma strumieniami wody tryskającymi ponad powierzchnią gruntu. Dodatkowo fontanna ma być podświetlona. Próbny rozruch planowany jest na koniec maja, a uruchomienie fontanny na piętnastego czerwca. Koszt całości prac szacowany jest na trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dodatkowo jeszcze w maju planowany jest przegląd fontann na chrzanowskim rynku, tak by woda popłynęła w nich przed dniami miasta.